Młoda zakonnica klęcząca w półmroku swojej celi słuchała jęków, które przenikały przez kamienne ściany klasztoru. To nie były modlitwy, to nie były lamenty pokutne. Były to dźwięki, których Kościół zakazał pod groźbą stosu. Ale tej nocy, jak i wielu innym, zasady Boże wydawały się nie obowiązywać wewnątrz tych świętych murów. Witajcie w rozdziale, o którym oficjalna historia woli zapomnieć. W tajemnicy strzeżonej przez wieki w najmroczniejszych archiwach Watykanu. Ponieważ za nieskazitelnymi habitami i ślubami czystości krył się świat pożądania, przestępstwa i skandalu, który wstrząsnął podstawami średniowiecznego chrześcijaństwa. Oto historia zakazanych grzechów, które miały miejsce za kratami klasztorów. Prawda tak niepokojąca, że na zawsze zmieniła sposób, w jaki społeczeństwo postrzegało swoje najświętsze instytucje. W średniowieczu klasztory nie były jedynie miejscami modlitwy i kontemplacji. Były to przymusowe schronienia dla tysięcy kobiet, których społeczeństwo nie wiedziało, gdzie umieścić. Córek bez posagu, wdów bez spadku, kobiet stanowiących obciążenie ekonomiczne dla swoich rodzin. Rozwiązanie było proste i wygodne: zamknąć je za klasztornymi murami z obietnicą życia poświęconego Bogu. Ale nikt nie pytał, czy te kobiety wybrały ten los. Większość trafiała do klasztorów jako zaledwie dziewczynki, niektóre miały zaledwie 8 lub 9 lat. Podpisywały śluby, których nie rozumiały, obiecywały wieczną czystość, nie pojmując nawet, co oznacza rezygnacja z miłości, dotyku, ludzkiej intymności. A potem spędzały dekady, czasem całe życie, zamknięte w tych zimnych, kamiennych przestrzeniach, gdzie cisza stawała się ogłuszająca, a samotność nie do zniesienia. Klasztory stały się więzieniami przebranymi za świętość, a jak w każdym więzieniu, zasady były po to, by je łamać. Pierwsze oznaki skandalu zaczęły wyciekać już w III wieku. Dokumenty kościelne mówiły o niewłaściwych zachowaniach w niektórych klasztorach we Włoszech i Francji, ale Kościół, mistrz w sztuce milczenia, grzebał te doniesienia pod warstwami biurokracji i dyskrecji. W końcu przyznanie, że istnieją problemy wewnątrz świętych instytucji, było równoznaczne z przyznaniem, że system boski ma luki. Ale luki zamieniły się w przepaście. W niektórych klasztorach zakonnice nawiązywały ze sobą intymne relacje. W ciemności swoich cel, w ukrytych ogrodach, w zapomnianych zakątkach kaplic znajdowały pocieszenie w zakazanych ramionach. Nie było to tylko pożądanie cielesne.
Było to emocjonalne przetrwanie. Była to desperacka potrzeba poczucia czegoś więcej niż chłodu kamieni i ciężaru winy. Dokumenty historyczne są ostrożne w swoim języku, ale oskarżenia były jasne. W klasztorze świętej Katarzyny w Wenecji śledztwa kościelne z 1460 roku ujawniły, że kilka zakonnic utrzymywało szczególne przyjaźnie, które wykraczały poza to, co dozwolone. Skonfiskowane listy mówiły o nocnych spotkaniach, o szeptanych obietnicach miłości, która łamała zarówno prawa Kościoła, jak i konwenanse epoki. Ale to, co naprawdę zszokowało władzę, to nie były te relacje między kobietami. Tym można było zarządzać dyskretnie, cichymi przeniesieniami i prywatnymi pokutami. Tego, czego nie mogli ukryć, było to, co działo się, gdy mury klasztoru stawały się przepuszczalne, gdy mężczyźni znajdowali sposoby na wejście. Pierwszymi, którzy przekroczyli granicę, byli spowiednicy. Ci księża mieli uprzywilejowany dostęp do zakonnic. Słuchali ich najbardziej intymnych spowiedzi, znali ich słabości, lęki, tłumione pragnienia. A niektórzy, wykorzystując swoją pozycję duchowej władzy, zamieniali konfesjonał w miejsce uwodzenia. Kroniki z XIV wieku dokumentują przypadki, w których spowiednicy utrzymywali stosunki z wieloma zakonnicami w tym samym klasztorze. W niektórych przypadkach te relacje były za obopólną zgodą zrodzone z wzajemnej potrzeby ludzkiej więzi. W innych były to jawne nadużycia władzy, gdzie ksiądz używał groźby wiecznego potępienia do wymuszania przysług. Klasztor San Placido w Madrycie stał się niesławny w XVII wieku. Krążące po mieście plotki mówiły o nocnych wizytach, o mężczyznach wspinających się po murach, o zakonnicach przyjmujących swoich kochanków w celach. Kiedy w końcu przeprowadzono oficjalne śledztwo, to, co znaleziono, przerosło wszelkie spekulacje. Spowiednik klasztoru, ksiądz o imieniu Francisco Garcia Calderon, stworzył cały system występku. Nie tylko utrzymywał stosunki z kilkoma zakonnicami, ale także przekonał niektóre z nich, że te akty były w rzeczywistości formami komunii duchowej. Mówił im, że miłość fizyczna może być drogą do Boga, że oddanie ciała było inną formą modlitwy. Ale było więcej, znacznie więcej. Garcia Calderon pozwalał innym mężczyznom wchodzić do klasztoru, szlachcicom, bogatym kupcom, nawet urzędnikom koronnym.
Klasztor stał się miejscem, gdzie potężni mogli zaspokajać swoje pragnienia z dala od publicznych spojrzeń. A zakonnice, wiele z nich zdesperowanych z powodu braku uwagi, uczucia, czegokolwiek, co przełamałoby brutalną monotonię ich uwięzienia, uczestniczyły w tym. Kiedy skandal w końcu wybuchł w 1628 roku, wstrząsnął całą Hiszpanią. Osobiście interweniowała inkwizycja. Oświadczenia zakonnic, uzyskane pod naciskiem i groźbą, ujawniły ukryty świat, w który nikt nie chciał uwierzyć. Mówiły o spotkaniach trwających latami, o tajnych ciążach, o dzieciach urodzonych w cieniu i oddanych rodzinom lub porzuconych w sierocińcach. Sprawa San Placido nie była wyjątkowa. Była po prostu tą, której nie udało się utrzymać w tajemnicy. We Włoszech klasztor świętej Klary w Mediolanie stanął w obliczu własnego skandalu w 1497 roku. Sieni, kobieta o imieniu siostra Virginia de Leyva, zamieniła to miejsce w coś zupełnie innego niż powinno być. Organizowała spotkania towarzyskie wewnątrz klasztoru, zapraszała muzyków i artystów, pozwalała mężczyznom swobodnie wchodzić pod pretekstem wydarzeń kulturalnych i religijnych. Ale te spotkania przeradzały się w prywatne schadzki. Młode zakonnice, wiele z nich z rodzin szlacheckich, zaczęły nawiązywać romanse z gośćmi. Niektóre nawet planowały ucieczki, inne zachodziły w ciążę i uciekały się do desperackich metod ukrycia swojego stanu. Dokumenty historyczne ostrożnie wspominają o użyciu środków do przerywania niechcianych ciąż. Starsze zakonnice, te z wiedzą na temat ziół i medycyny tradycyjnej, przygotowywały napary, które wywoływały aborcję. Była to tajemnica wewnątrz tajemnicy, dodatkowy występek, który dodawał się do pozostałych. A kiedy te metody zawodziły, dzieci rodziły się w absolutnej ciszy w najciemniejszych godzinach nocy, asystowane tylko przez najbliższe siostry. Nikt nie wie, ile dzieci urodziło się w średniowiecznych klasztorach. Nikt nie wie, ile zostało oddanych mamkom z fałszywymi historiami, ile trafiło do sierocińców, ile po prostu zaginęło. Rejestry zostały zniszczone, dowody pogrzebane wraz z instytucjonalnym wstydem. Ale plotki utrzymywały się, a w każdym mieście z ważnym klasztorem krążyły szeptane historie o tym, co naprawdę działo się za tymi murami.
Kościół próbował zreformować system. Narzucono bardziej rygorystyczne zasady, bardziej sztywne klauzury, bardziej intensywną inwigilację. Zakazano młodym spowiednikom, ograniczono wizyty zewnętrzne. Zainstalowano systemy nadzoru, gdzie ksienie musiały zgłaszać wszelkie nieprawidłowości. Ale reformy nadeszły za późno i w wielu przypadkach były bezużyteczne, ponieważ fundamentalny problem pozostał nierozwiązany. Nadal zamykano kobiety wbrew ich woli, odmawiając im wszelkiej autonomii. Oczekiwano, że brutalne stłumienie ich ludzkich potrzeb zamieni je w święte. We Francji sprawa ksieni z Loudun stała się jedną z najsłynniejszych i najbardziej niepokojących. W 1634 roku grupa zakonnic z klasztoru w Loudun zaczęła wykazywać dziwne zachowania, drgawki, krzyki, epizody pozornego opętania demonicznego. Według ich zeznań były dręczone przez ducha lokalnego księdza o imieniu Urban Grandier. Zakonnice oskarżyły go o wejście do klasztoru w formie duchowej, aby je uwieść i zdemoralizować. Opisywały nocne spotkania, erotyczne wizje, nieodparte pokusy. Histeria rozprzestrzeniła się po całym klasztorze, aż praktycznie wszystkie zakonnice twierdziły, że są opętane. Sprawa zakończyła się procesem i egzekucją Grandiera, który został spalony żywcem pod zarzutem czarów. Ale późniejsi historycy analizowali sprawę z innej perspektywy. Wielu uważa, że zakonnice, stłumione do punktu załamania psychicznego, skanalizowały swoje pragnienia i frustracje poprzez te opętania. Łatwiej, bezpieczniej było winić zewnętrznego demona, niż przyznać, że ich własne ludzkie potrzeby rozrywały je od środka. Sprawa Loudun ujawniła coś mroczniejszego niż jakikolwiek skandal seksualny. Ujawniła głębokie szkody psychologiczne, jakie powodował system klasztorny. Te kobiety nie były tylko fizycznymi więźniami, były mentalnie i emocjonalnie zdruzgotane latami tłumienia, winy i negacji ich podstawowego człowieczeństwa. A Kościół odpowiedział nie współczuciem czy prawdziwą reformą, lecz większą karą, większą kontrolą, większym strachem. W XVI wieku, wraz z reformacją protestancką, te skandale stały się bronią polityczną. Reformatorzy wskazywali na korupcję klasztorów jako dowód na to, że cały Kościół katolicki był zgniły. Publikowali pamflety szczegółowo opisujące grzechy zakonnic, wyolbrzymiając niektóre przypadki, wymyślając inne, ale zawsze opierając się na jądrze prawdy, którą wszyscy znali, ale nikt nie chciał przyznać.
Marcin Luter obszernie pisał o niewolnictwie zakonnic, argumentując, że wymuszone śluby były obrzydliwością. Pomógł kilku zakonnicom uciec z niemieckich klasztorów, w tym Katarzynie von Bora, która ostatecznie została jego żoną. Dla Lutra wymuszony celibat był nienaturalny i nieuchronnie prowadził do występku. Kościół katolicki kontratakował własną propagandą, ale prywatnie dokumenty Soboru Trydenckiego pokazują, że liderzy kościelni wiedzieli, że istnieje realny problem. Wprowadzili reformy, stworzyli nowe zasady klauzury, ustanowili bardziej rygorystyczne systemy inspekcji. Ale te reformy, choć dobrze intencjonowane, nie rozwiązywały sedna problemu. Dopóki zmuszano kobiety bez prawdziwego powołania do wstępowania do klasztorów, dopóki odmawiano im podstawowych ludzkich potrzeb w imię niemożliwego do osiągnięcia ideału czystości, skandale będą się powtarzać. W niektórych miejscach zakonnice znajdowały bardziej subtelne formy oporu. Opracowały tajne kody w swoich listach, systemy sygnałów, aby ostrzegać przed nieoczekiwanymi wizytami. Tworzyły sieci współudziału, które chroniły tych, którzy łamali zasady. Dbały o siebie nawzajem. Ukrywały ciąże swoich sióstr, dzieliły się wiedzą na temat naturalnych środków antykoncepcyjnych i metod zapobiegania poczęciu. Istniało siostrzeństwo zrodzone nie z wiary, lecz ze wspólnej potrzeby przetrwania w systemie zaprojektowanym, by zaprzeczyć ich człowieczeństwu. Najbardziej odkrywcze dokumenty pochodzą od samych zakonnic. Listy, które zdołały wydostać się z klasztorów, ukryte i odkryte wieki później pamiętniki, zeznania złożone w śledztwach kościelnych. W tych słowach znajdujemy nie tylko wyznania występków, ale rozdzierające serce wyrazy samotności, rozpaczy i tęsknoty. Anonimowa zakonnica z XV wieku napisała w swoim pamiętniku: Niech Bóg mi wybaczy, ale wolałabym spłonąć w piekle u boku kogoś, kto mnie kocha, niż spędzić kolejną wieczność w tym zimnym i samotnym raju. Inna w liście skonfiskowanym podczas śledztwa napisała: Obiecano mi, że tutaj znajdę Boga, ale jedyne, co znalazłam, to echo mojego własnego głosu błagającego, by go usłyszano. Te słowa ujawniają niewygodną prawdę. Wiele występków w klasztorach nie rodziło się z moralnej deprawacji, lecz z fundamentalnej ludzkiej potrzeby więzi, uczucia, poczucia życia.
Ale oficjalna historia woli malować je jako grzesznice, jako słabe kobiety, które uległy pokusie. Łatwiej jest winić ofiary, niż kwestionować system, który je stworzył. Z czasem władza Kościoła nad społeczeństwem świeckim zaczęła słabnąć. Ustawy zsekularyzowały wiele instytucji religijnych. Klasztory straciły swój przymusowy charakter, a kobiety zyskały więcej opcji życiowych. Powoli najgorsze ekscesy zanikły. Nie dlatego, że Kościół je naprawił, ale dlatego, że społeczeństwo nie tolerowało już tego poziomu kontroli. Dziś klasztory, które przetrwały, są zamieszkane głównie przez kobiety, które swobodnie wybrały to życie. A ta różnica, różnica prawdziwej zgody, zmienia wszystko. Ale historia średniowiecznych klasztorów pozostawia niepokojące pytania. Ile żyć zostało zniszczonych w imię nieczystości? Ile kobiet zostało potępionych za szukanie tego, czego potrzebuje każdy człowiek? Miłości, więzi, wolności. Ile sekretów wciąż jest pogrzebanych w archiwach Watykanu, czekając, aż ktoś znajdzie odwagę, by je ujawnić? Mury tych starożytnych klasztorów nadal stoją w wielu europejskich miastach. Można je odwiedzać, chodzić ich zimnymi korytarzami, oglądać maleńkie cele, w których zakonnice spędzały życie. A jeśli się wsłuchasz, prawie usłyszysz echa głosów, które kiedyś wypełniały te przestrzenie. Modlitwy, owszem, ale także skradzione śmiechy, uciszone płacze, szepty zakazanej miłości. Ponieważ za każdym historycznym skandalem stoją prawdziwi ludzie. Kobiety, które kochały, cierpiały, występowały i płaciły straszliwą cenę za to, że ośmieliły się być ludźmi w systemie, który wymagał od nich, by były święte. Średniowieczny Kościół zbudował swoje klasztory jako twierdzę cnoty, ale skończył tworząc więzienia, gdzie ludzka natura stłumiona do punktu krytycznego znajdowała sposoby na wyrażenie siebie, które gorszyły właśnie dlatego, że ujawniały prawdę, której wszyscy chcieli zaprzeczyć. Że nie można zamknąć pożądania, nie można legislacyjnie zakazać potrzeby miłości, nie można zbudować murów wystarczająco wysokich, aby oddzielić ludzi od ich własnego człowieczeństwa. I to jest być może najciemniejsza lekcja tej historii. To nie zakonnice zawiodły. To system, który wierzył, że może je kontrolować. Erotyczne grzechy średniowiecznych klasztorów nie były po prostu seksualnymi występkami. Były aktami desperackiego oporu przeciwko porządkowi, który zaprzeczał samej istocie bycia człowiekiem.
Były uciszonymi krzykami kobiet, które odmawiały całkowitego zniknięcia za habitami i wymuszonymi ślubami. A prawdziwy występek to nie to, co działo się w cieniach tych cel. Było nim zamknięcie tam tysięcy kobiet w pierwszej kolejności. Okradzenie ich z życia, ich wyborów, ich przyszłości, a następnie obwinianie ich za znalezienie sposobów na przetrwanie. Oficjalna historia próbowała pogrzebać te skandale pod warstwami wstydu i moralizacji, ale dokumenty istnieją, świadectwa przetrwały, a prawda, choć niewygodna, zasługuje na to, by ją opowiedzieć. Ponieważ te kobiety, nazwane grzesznicami przez własny Kościół, były w rzeczywistości więźniami, a ich historie nie są opowieściami o moralnej deprawacji, lecz świadectwami ludzkiej zdolności do szukania światła nawet w najciemniejszych więzieniach. Jeśli ta historia zaparła ci dech w piersiach, zostaw polubienie, subskrybuj, aby otrzymać więcej historii, o których oficjalna historia woli zapomnieć. I skomentuj poniżej. Czy uważasz, że te kobiety były ofiarami, czy przestępczyniami? Kto tak naprawdę był grzesznikiem w tej historii? Zakonnice szukające miłości, czy instytucja, która je zamknęła? Prawda, jak zawsze, jest bardziej złożona i mroczniejsza, niż którakolwiek ze stron chce przyznać.